Cześć, witam Cię w kolejnym filmie z serii TSM, gdzie jako trener sylwetkowy mężczyzn rozwiążę Twój problem sylwetkowy. Jeżeli jesteś mężczyzną, który ma ponad 20 lub ponad 30 lat, ale niestety Twoja sylwetka nie wygląda na męską sylwetkę, a bardziej przypomina sylwetkę chłopaka z gimnazjum, przez co Ty czujesz się źle w swoim ciele i nie podoba Ci się to, jak wyglądasz, to dokładnie w tym materiale rozwiążę Twój problem sylwetkowy. Dlatego zachęcam Cię do oglądania tego filmu do samego końca. Już na samym wstępie bardzo Cię proszę o polubienie tego filmu oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby cały czas zdobywać wiedzę, która pozwoli Ci wyglądać lepiej. Około 8 miesięcy temu napisał do mnie Wojtek, którego celem było osiągnięcie estetycznej, plażowej oraz umięśnionej sylwetki. Cel ten był dla Wojtka ważny z tego względu, że mimo tego, iż był przed 30, to jego sylwetka bardziej przypominała tak zwanego Michała z gimnazjum, czyli chodzi tutaj oczywiście o sylwetkę typowego szczupłego nastolatka, mimo tego, że właśnie w tym wieku każdy by chciał wyglądać już zdecydowanie bardziej jak mężczyzna, a nie jak po prostu uczeń. Co istotne, Wojtek chciał to zrobić za pomocą planu treningowego, którego będzie mógł się skrupulatnie trzymać i którym będzie mógł trenować dłużej niż miesiąc, 2 miesiące i jednocześnie, żeby ten plan treningowy pozwolił mu budować po pierwsze sylwetkę, ale po drugie, żeby przełożył się również na to, że Wojtek będzie silniejszy. Jestem trenerem, który specjalizuje się w treningu sylwetkowym oraz rozwiązywaniu problemów sylwetkowych mężczyzn, zatem ułożyłem dla Wojtka indywidualny plan treningowy i dałem mu tydzień na zapoznanie się z tym planem treningowym. Robię tak z każdym klientem, dlatego że plany treningowe układam na podstawie dwóch ankiet oraz nagrań w ramach testów funkcjonalnych. Problem w tym, że to wszystko to są tylko i wyłącznie informacje czysto teoretyczne, a nie praktyczne. Dlatego jeżeli mój klient w ciągu pierwszego tygodnia korzystania z planu treningowego wykona wszystkie jednostki treningowe, w przypadku Wojtka tych jednostek było oczywiście 4, to może wrócić do mnie z informacjami typowo praktycznymi, co mu się w tym planie treningowym czy w konkretnym treningu nie podoba, bo sprawdził ten trening czy plan treningowy w praktyce. I dzięki temu właśnie już po pierwszym tygodniu korzystania z mojego planu treningowego czy współpracy ze mną, mogę zaktualizować plan treningowy dla danego klienta, aby taki plan treningowy był pod danego klienta w 100% i wręcz idealnie dopasowany. Jeżeli chodzi o to, aby nie zmieniać planu treningowego co miesiąc, 2 miesiące, to taki plan treningowy musi być po pierwsze z góry dobrze ułożony pod kątem hipertrofii, pod kątem stymulowania, angażowania dosłownie każdej partii mięśniowej, ale także możliwie jak największej ilości regionów konkretnych partii mięśniowych.
A po drugie, taki plan treningowy powinien zakładać progresję w ramach autoregulacji. Poza samym planem treningowym Wojtek otrzymał ode mnie 3 e-booki. E-book treningowy, który tłumaczy to, jak korzystać z planu treningowego ode mnie. E-book żywieniowy, który tłumaczy podstawy żywienia i e-book suplementacyjny w razie gdyby mój klient chciał wdrożyć ewentualną suplementację. Do tego udostępniłem Wojtkowi kilkanaście moich filmów na YouTubie oraz udzieliłem mu wskazówek żywieniowych, jak powinien budować masę mięśniową, aby jak najszybciej zbudował tą swoją umięśnioną, estetyczną i plażową sylwetkę. Mimo tego, iż był to teoretycznie sam plan treningowy, to gdyby Wojtek miał jakieś pytania odnośnie planu czy ogólnie kształtowania sylwetki, to śmiało mógł do mnie pisać, z czego również korzystał. Po zaledwie paru miesiącach otrzymałem od Wojtka opinię na temat właśnie tego planu treningowego oraz takiej malutkiej współpracy ze mną, a po 8 miesiącach Wojtek pochwalił się swoją sylwetką, swoimi rezultatami oraz efektami, jakie osiągnął, korzystając właśnie z planu treningowego oraz wskazówek, które dla niego przygotowałem. Jak widać na załączonych zdjęciach czy nagraniach, plan treningowy pozwolił Wojtkowi w ciągu tych 8 miesięcy osiągnąć jego cele sylwetkowe, z którymi się do mnie zgłosił. Ponieważ jak widać, jego sylwetka zdecydowanie wygląda na bardziej umięśnioną, bardziej estetyczną, no i przypomina oczywiście przyjemną dla oka, tak zwaną plażową sylwetkę. Co jednak ciekawe, mimo widocznych gołym okiem znakomitych efektów u Wojtka, to jego waga praktycznie wcale się nie różni, bądź różnica na wadze wynosi tylko i wyłącznie bądź sięga 1 kg, co świadczy o tym, że to właśnie głównie plan treningowy i to, jak Wojtek trenował, przyczynił się do tego, ile masy mięśniowej zbudował, no i w jakby nie było krótkim czasie. Wojtek oczywiście trenował metodą mimowolnie spowolnionych powtórzeń, która obecnie jest jedną z najskuteczniejszych metod do budowania masy mięśniowej. Jeżeli chcesz się dowiedzieć o tym więcej, to zobacz ten film na moim kanale, czyli dosłownie ostatni film, który zamieściłem. Dzięki uzyskaniu tak świetnych efektów Wojtek czuje się znacznie lepiej w swoim ciele i jest niesamowicie zmotywowany do dalszego kształtowania i budowania swojej sylwetki. Natomiast ja jako trener jestem z Wojtka bardzo dumny, przede wszystkim z jego zaangażowania w realizowanie tego planu treningowego i oczywiście z tego, jak doskonałe efekty sylwetkowe osiągnął. Jeżeli oglądasz ten film do tego momentu, to doskonale wiesz, co przyczyniło się do zmiany sylwetki oraz do rozwiązania problemu sylwetkowego u Wojtka. Zatem jeżeli Ty masz bardzo podobny problem sylwetkowy, to znaczy jesteś dorosłym mężczyzną, ale Twoja sylwetka nie przypomina sylwetki mężczyzny, a bardziej właśnie sylwetkę nastolatka, szczupłego nastolatka, to aby rozwiązać ten problem sylwetkowy, potrzebujesz po pierwsze dobrego planu treningowego, po drugie potrzebujesz wykonywać odpowiednio ten plan treningowy w praktyce i tu najlepiej sprawdzi się metoda mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Po trzecie, warto, abyś zaczerpnął wskazówek żywieniowych, tego ile kalorii spożywać oraz jak rozłożyć sobie poszczególne makroskładniki.
Po czwarte, warto, żebyś zdobył również wiedzę, jak kontrolować swoje postępy i wiedzieć, czy idziesz w dobrym kierunku. Po piąte, jeżeli zadbasz o te wszystkie rzeczy, te wszystkie aspekty, to możesz rozwiązać swój problem sylwetkowy i możesz zbudować naprawdę bardzo atrakcyjną, umięśnioną, estetyczną, no i tak zwaną plażową sylwetkę, po to, żebyś czuł się znacznie lepiej w swoim ciele. Jak widzisz, tych wszystkich rzeczy jesteś w stanie się nauczyć z mojego programu Spektakularna Sylwetka, gdyż jest to program, który zastępuje współpracę ze mną. Możesz również oczywiście skorzystać indywidualnie z mojej pomocy, abym osobiście ułożył dla Ciebie plan treningowy czy współpracował z Tobą. Natomiast jeżeli to Cię interesuje, to musisz się spieszyć, dlatego że abym ja mógł zachować jak najwyższą jakość usług, no to niestety mogę sobie pozwolić na przyjmowanie coraz mniejszej ilości osób. Możesz także, do czego również Cię zachęcam, oglądać moje filmy na YouTubie, ponieważ regularnie dzielę się wiedzą o tym, jak zmieniać sylwetki mężczyzn. Ja mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że pomoże Ci on rozwiązać Twój problem sylwetkowy, jeżeli dotyczy on właśnie tego, że jesteś szczupły, a chciałbyś zbudować masę mięśniową i atrakcyjną, umięśnioną, estetyczną sylwetkę. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego materiału, przemiany Wojtka, mojego programu Spektakularna Sylwetka czy współpracy ze mną, a może masz jakieś inne problemy sylwetkowe, z którymi nie wiesz, jak masz sobie poradzić, nie wiesz, co masz robić, aby je rozwiązać, to napisz mi to wszystko w komentarzu pod tym materiałem, a ja się chętnie odniosę i chętnie Ci pomogę. Na sam koniec będę Ci bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, ponieważ jeżeli Ty masz taki problem sylwetkowy, to ma go również zdecydowanie więcej osób, a udostępniając ten materiał pomożesz nie tylko mi rozwijać ten kanał na YouTubie, ale pomożesz właśnie również wielu, wielu innym osobom, za co ja i one będą Ci naprawdę bardzo, bardzo wdzięczne. Ode mnie to wszystko, ja jeszcze raz mam nadzieję, że film się spodobał i do następnego.